Aby sprawdzić, czy program lojalnościowy działa i przynosi oczekiwane rezultaty, po jego uruchomieniu należy trzymać rękę na pulsie. W Loyalty Starter służą do tego raporty, statystyki oraz model analityczny R F M. Z filmu dowiesz się, jak z nich korzystać. Zapraszamy! Zaczniemy od raportów. Platforma Loyalty Starter gromadzi szereg danych, które możesz pobierać w formie plików tekstowych C S V. Pierwszy raport, który pobierzemy, będzie dotyczył klientów. W tym celu przejdź do zakładki Klienci. Możesz wyeksportować pełną bazę klientów lub tylko jej część. Odszukaj interesujących Cię klientów, korzystając z szybkiej wyszukiwarki. Opcjonalnie zastosuj odpowiedni filtr. W naszym przykładzie będziemy chcieli pobrać wszystkich klientów z Gdyni. Następnie za pomocą checkboxów zaznacz rekordy, które mają się znaleźć w raporcie. Możesz wybrać opcję Wszystkie, aby uwzględnić wszystkich klientów na liście. Przed pobraniem raportu sprawdź widoczność kolumn. W pobranym pliku znajdą się dokładnie te same dane, które są widoczne w tabeli. W każdej chwili możesz zmienić te ustawienia, korzystając z menu Kolumny. Aby pobrać raport z menu dla zaznaczonych, wybierz opcję Pobierz do pliku C S V. Raport możesz zapisać na swoim komputerze i otworzyć za pomocą dowolnego arkusza kalkulacyjnego, na przykład Microsoft Excel albo Apple Numbers. Analogicznie możemy wygenerować raport dotyczący historii operacji punktowych. Przejdź do zakładki Punkty. Zaznacz rekordy, które chcesz, aby pojawiły się w raporcie. Następnie z menu dla zaznaczonych wybierz opcję Pobierz do pliku C S V. Przed wygenerowaniem raportu możesz dodać do niego kolumny z danymi klientów. Zaznacz pola, które chcesz dodać do raportu i kliknij Pobierz. Raport zostanie zapisany na Twoim komputerze. Pobrany plik będzie zawierał dane operacji punktowych oraz powiązane z nim dane klientów. W ten sam sposób możesz pobrać raport dotyczący zamówień nagród. Wygenerujesz go z poziomu zakładki Nagrody, Zamówienia. Zaznacz interesujące Cię rekordy i pobierz do pliku C S V. Tutaj również możesz dodać kolumny związane z danymi klientów. Kolejnym raportem, który możesz wygenerować, jest raport z ocenami klientów. Przejdź do zakładki Badania, Oceny klientów. Ponownie zaznacz rekordy i pobierz je do pliku C S V.
W raporcie znajdziesz oceny klientów w postaci liczby gwiazdek i krótkich notatek, które klienci mogą wystawić po każdej operacji dodania lub odjęcia punktów. W nieco inny sposób generuje się raporty dotyczące rozwiązanych quizów i wypełnionych ankiet. Przejdź do zakładki Badania, Quizy i ankiety. Kliknij ikonę Zobacz wyniki interesującego Cię quizu lub ankiety. Następnie z kolumny Akcje możesz pobrać plik z odpowiedziami, jakich udzielił konkretny klient. A korzystając z przycisku Pobierz raport, wygenerujesz plik z odpowiedziami wszystkich klientów wraz z informacją o liczbie uzyskanych punktów i datą rozwiązania. W Loyalty Starter znajdziesz również szereg statystyk związanych z Twoim programem lojalnościowym. Odszukaj je w zakładce Analizy, Statystyki. W tym miejscu sprawdzisz między innymi liczbę osób, które zarejestrowały się w Twoim programie lojalnościowym w określonym czasie z uwzględnieniem sposobu rejestracji, liczbę osób, które zarejestrowały się z polecenia obecnych uczestników programu za pomocą reflinków, jak w ujęciu procentowym i liczbowym kształtuje się podział klientów na grupy i segmenty, liczbę operacji dodania i odjęcia punktów, również z podziałem na poszczególne lokalizacje, liczbę zamówień nagród z podziałem na nagrody rzeczowe i cyfrowe, liczbę pozyskanych ocen z podziałem na ilość otrzymanych gwiazdek oraz liczbę zrealizowanych scenariuszy Marketing Automation. Wszystkie statystyki osadzone na osi czasu możesz wyświetlić w ujęciu dziennym, miesięcznym i rocznym. Możesz również zawęzić prezentowane dane do okresu czasu, który Cię interesuje, na przykład za poprzedni miesiąc. Dane te możesz pobrać na swój komputer w trzech różnych formatach. Aby to zrobić, kliknij w ikonę w prawym górnym rogu wykresu i wybierz jedną z dostępnych opcji. Możesz pobrać wykres w postaci pliku graficznego S V G, P N G, a także jako plik tekstowy C S V.
Platforma Loyalty Starter zawiera również doskonałe narzędzie analityczne, jakim jest model R F M. Umożliwia on automatyczną segmentację klientów na podstawie historii zakupów, dlatego najbardziej sprawdza się w firmach prowadzących sprzedaż detaliczną. Model w swoim działaniu bierze pod uwagę trzy parametry: częstotliwość zakupów, ich sumaryczną wartość i czas od ostatniego zakupu. W efekcie tworzonych jest dziewięć segmentów, do których możesz zastosować różne strategie marketingowo-sprzedażowe. Aby skorzystać z modelu R F M, musisz go najpierw skonfigurować. Przejdź do zakładki Ustawienia, Klienci, Model R F M. W pierwszej kolejności aktywuj model i zdecyduj, jakie dane mają go zasilić. Jeśli przyznajesz uczestnikom swojego programu lojalnościowego punkty za różne aktywności, niekoniecznie związane ze sprzedażą, zaznacz opcję Operacje punktowe z podaną kwotą zakupów. W ten sposób model wykorzysta tylko te dane, które pochodzą ze sprzedaży Twoich produktów i usług. Następnie dokonaj kalibracji modelu w ramach trzech parametrów, na podstawie których model dokona segmentacji Twoich klientów. Określ, czym dla Twojej firmy jest wysoka częstotliwość zakupów. Jej miarą jest liczba transakcji w okresie jednego roku. W naszym przykładzie częstotliwość zakupów uznamy za wysoką, jeśli klient dokonał przynajmniej czterdziestu ośmiu transakcji w ciągu roku, czyli średnio cztery razy miesięcznie. Analogicznie niską, czyli okazjonalną częstotliwość zakupów ustawimy na poziomie jedenastu transakcji w ciągu roku, czyli średnio mniej niż jedna transakcja miesięcznie. Drugim parametrem jest sumaryczna wartość zakupów w ciągu roku. Zastanów się, jaką kwotę uznasz za wysoką, a jaką za niską. My ustawimy dwa tysiące czterysta złotych i pięćset pięćdziesiąt złotych, gdyż zależy nam na tym, aby klienci zostawili u nas minimum dwa tysiące czterysta złotych rocznie i nie wydawali mniej niż pięćset pięćdziesiąt złotych. Ostatnim parametrem jest czas od ostatniego zakupu mierzony w dniach. Przykładowo, naszym celem jest, aby klienci robili zakupy minimum raz w tygodniu. Dlatego jako górną wartość ustawimy siedem dni. Chcemy również, żeby ten czas nie przekraczał trzydziestu dni. Taką wartość wpisujemy w dolnym przedziale. Na koniec wystarczy zapisać ustawienia modelu i poczekać kilka minut na przetworzenie danych. Wynik segmentacji klientów z użyciem modelu R F M znajdziesz w zakładce Analizy Model R F M. Loyalty Starter na podstawie wprowadzonej konfiguracji automatycznie utworzy dziewięć segmentów.
Na wykresie odczytasz informację, ilu klientów należy do każdego z segmentów i jaki stanowią procent. Przykładowo, segment Champion zawiera klientów, którzy regularnie robią u Ciebie zakupy na wysokie kwoty, a czas od ostatniego zakupu jest relatywnie niski. Jest to grupa Twoich najlepszych klientów. Nagradzaj ich odpowiednio i kieruj do nich wszelkie nowości z Twojej oferty. Analogicznie grupa Shouldn't Lose zawiera klientów, którzy byli wcześniej czempionami, ale z jakiegoś powodu od dłuższego czasu nie robili zakupów. Warto zachęcić ich do powrotu. Możesz odzyskać ich zainteresowanie za pomocą ofert specjalnych, ankiet oraz rozmów bezpośrednich. Dla każdego segmentu sprawdzą się odmienne strategie sprzedażowo-marketingowe. Inspiracje znajdziesz w podpowiedziach znajdujących się pod wykresem. Aby zobaczyć klientów należących do danego segmentu, wystarczy, że klikniesz jego nazwę lub dedykowany mu obszar na wykresie. Wyświetlona zostanie lista klientów należących do danego segmentu. Możesz teraz wysłać im przykładowo wiadomość e-mail lub powiadomienie push. Dodatkowo segmenty utworzone przez model R F M i wszystkie jego parametry składowe możesz wykorzystać do filtrowania rejestru klientów. Więcej informacji na temat modelu R F M znajdziesz na naszym blogu.